Sięgnijmy pamięcią do drugiej połowy lat osiemdziesiątych. Sięgnijmy metaforycznie, bo ja miałem wtedy pięć lub sześć lat i niewiele z tego okresu pamiętam. Wtedy to na automatach i Nintendo Entertainment System pojawiły się niezwykle innowacyjne, chodzone strzelanki o komandosie huśtającym się na swojej mechanicznej, wysuwanej ręce. dwadzieścia lat później wydany zostaje remake o podtytule Rearmed, który zachowując klasyczny szkielet rozgrywki, dodaje do niego szczyptę innowacji i pokazuje, że takie rozwiązanie sprawdza się do dziś. Mija kolejny rok i na rynku pojawia się duże, unowocześnione, odmienione Bionic Commando. Czy jest godne nosić to miano? Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer nine, a to jest videorecenzja Bionic Commando w wersji na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Opowieść jest kontynuacją fabuły oryginału, tudzież Rearmed. Po pokonaniu faszystowskiego imperium, Federacja Stanów Zjednoczonych szybko zapomina o zasługach bionicznych komandosów i zaczyna uważać ich za niebezpiecznych, odczłowieczonych szaleńców. Nasz bohater, Nathan Spencer, trafia na wiele lat do więzienia. A ludzie w więzieniach się zmieniają. Spencer z czerwonowłosego klonu Duke Nukema przemienia się w anarchistycznego fana Boba Marleya. No, przynajmniej wizualnie. Niemniej posiadacze Rearmed mogą odblokować i grać protagonistą w wersji retro, z płomienną fryzurą. Pomimo wyroku Nathan nie trafia na krzesło elektryczne, które zapewne by się przepaliło przy próbie wykończenia faceta z taką ilością stali w ciele. Egzekucję powstrzymuje atak terrorystyczny. Terroryści detonują bombę na terenie dużego miasta i przejmują nad nim kontrolę, więc dawny przełożony Super Joe, co za ksywa, wyciąga naszego bohatera z mamra, oddaje mu jego kilkusetkilogramowe bioniczne, bioniczne ramię i wysyła, aby rozprawił się z wrogami porządku. Jakbym był w stanie biegać i skakać z czymś takim przytwierdzonym do barku, to terroryści nie byliby mi straszni. Miejscem akcji jest zdemolowane wybuchem Ascension City. Zdemolowane i napromieniowane. A jak się szybko okazuje, bionika głównego bohatera jest bardzo wrażliwa na promieniowanie. I właśnie jego tam wysłano. Nie ma to jak właściwy facet do wykonania tej roboty. Tak. Mhm. Swoją drogą, od kiedy to napromieniowane rzeczy mają niebieskawy połysk? Ale nieważne. Promieniowanie oznacza miejsca, gdzie nie można wejść, powierzchnie, których nie wolno dotykać. I to wiele mówi o strukturze etapów oraz całej rozgrywki w Bionic Commando. Popatrzcie na to ogromne, otwarte miasto, na te siatki ulic i labirynty zaułków. Właśnie oglądacie najszersze korytarze, jakie kiedykolwiek widzieliście. Bionic Commando jest całkowicie liniowe i chociaż nierzadko gracz może zdecydować, jaką drogę obierze podczas pokonywania danej lokacji, to całość i tak opiera się na dotarciu z punktu A do punktu B.
Co gorsza, te punkty są często dość blisko siebie. Cała gra podzielona jest na serię zaskakująco krótkich sekwencji połączonych zagęszczonymi ekranami ładowania. Z tym tytułem praktycznie ma się stosunki dość przerywane. A to nie jest zbyt zdrowe. Ta nieznaczna długość etapów może jednak wynikać ze szczegółowości lokacji. A ta robi spore wrażenie. Poprzekrzywiane budynki, rozprute ulice, rozrzucone wszędzie porozbijane samochody. Katastroficzne Ascension City jest ogromne i wspaniale ukazane. Dobre wrażenie robią też ukryte pod nim jaskinie oraz monumentalny park miejski. Zaraz, park miejski? To ma być park? Prędzej chyba egzotyczna dżungla, na terenie której na każdym kroku wypoczywającemu obywatelowi grozi kilkusetmetrowy upadek. Świetnie prezentują się też zalane wodą dzielnice i porty, gdzie nasz protagonista i jego półtonowa, ciągnąca na dno rączka mają wyjątkowo duże szanse się utopić. Czy mówiłem już, że Spencer to właściwy facet na właściwym miejscu? Modele postaci nie są może tak imponujące jak otoczenie, ale oprawa graficzna nowego Bionic Commando i tak należy do atrakcyjnych. Podobnie jest z udźwiękowieniem, a szczególnie symfoniczną ścieżką muzyczną, na którą składa się wiele przetworzonych, znanych miłośnikom oryginału melodii. Głosy postaci charakteryzują stereotypowe sylwetki bohaterów, ale pasuje to do sztampowych dialogów. Dobra, wystarczy o prezentacyjno-fabularnej stronie gry. Przyjrzyjmy się rozgrywce, a przede wszystkim kluczowej dla serii mechanice huśtania się na wysuwanym ramieniu Spencera. Trzeba przyznać, że bujanie się przy użyciu bionicznej kończyny zostało wykonane bardzo dobrze. To nie Spider-Man, któremu wystarczyło nadać kierunek, aby ten sam wybrał sobie punkt zaczepienia dla swojej pajęczyny. W Bionic Commando musimy celownikiem wskazywać to, czego chcemy się chwycić, a podatna jest na to prawie każda powierzchnia. Na szczęście nie musimy precyzyjnie wskazywać docelowych obiektów. Dodatkowy pomocniczy celowniczek pokazuje nam, jaki cel mamy aktualnie w zasięgu ręki, a jego położenie jest powiązane z tym, gdzie patrzymy. Wskazując kierunek ruchu, naciskając i puszczając przycisk wyrzucający bioniczny chwytak, kontrolujemy całą procedurę huśtania. Istotny jest moment zwolnienia uchwytu, od którego może zależeć, czy polecimy raczej do przodu, czy też może bardziej do góry. Cała ta mechanika wymaga sporo wyczucia i nieco ćwiczeń, co nie pozwala od razu rzucić się w wir walki, mając pewność, iż wszystko natychmiast się uda. Niemniej, kiedy już opanujemy huśtanie, sprawdza się ono świetnie i daje masę przyjemności oraz satysfakcji. Jest to najlepsza część rozgrywki. Niestety, większość pozostałych elementów składa się na grę średnią. O ile dodatkowe akcje wykonywane bioniczną łapką, takie jak rzucanie dużymi obiektami we wrogów, czy wywołujące powalającą falę uderzeniową spadanie z góry, są jeszcze dość zabawne, o tyle strzelanie z broni palnej jest całkowicie płaskie i nużące. Korzystanie z podstawowego pistoletu wywołuje wrażenie Strzelania ze zszywacza. A kolejne bronie mają zawsze mało amunicji i zabijanie przy ich użyciu daje o wiele mniej przyjemności niż podczas wykorzystywania stalowego ramienia. Słaba mechanika strzelania w strzelance jest jak kobieta z brodą, jak ciepłe lody, ewentualnie czekolada z kaszanką. Jeśli tego oczekujecie, to jesteście dziwni. Albo w ciąży. Przeciwnicy też należą do dość mało interesujących. Wroga piechota charakteryzuje się inteligencją upośledzonej myszy po lobotomii, a radość przynoszą jedynie batalie z małymi mechami, które trzeba zachodzić od tyłu i kopać w podświetloną klapkę na plecach. Ach, ten sprzęt bojowy z wyraźnie oznaczonymi słabymi punktami pancerza. Futurystyczna myśl techniczna ma w sobie nutkę masochizmu. Do tego stopień trudności podnoszony jest z biegiem gry poprzez zagęszczanie ilości przeciwników, co pod koniec zabawy znacznie utrudnia korzystanie z najciekawszych finezyjnych metod walki. W grze jest kilka pojedynków z bossami, ale są one zdecydowanie zbyt nieliczne i prezentują nierówną jakość. Najgorsza jest chyba końcowa bitwa składająca się z serii epickich wizualnie scenek, w których należy naciskać wyświetlone na ekranie przyciski. Najlepsze wrażenie robi starcie z ogromną mechaniczną dżdżownicą oraz huśtana batalia na szczycie wieżowca z helikopterem klasy Burak.
Spencer, it's a Burak helicopter.
Zaraz, Burak? Ja rozumiem, że to wróg, ale żeby mu od razu ubliżać? Samo zakończenie ma kilka oczekiwanych zwrotów fabularnych i jedno nieoczekiwane, ale dość dziwaczne wytłumaczenie istotnego wątku opowieści. Jeśli dodamy do tego ogólnie słabszy ostatni segment rozgrywki oraz marną bitwę finałową, to podczas napisów końcowych będziemy odczuwać niesmak. Chociaż w pewnym momencie gry bawimy się nieźle, to dobre wrażenie zostaje na koniec zatarte. Pozostaje jeszcze multiplayer, który pozwala maksymalnie ośmiu graczom walczyć w trzech trybach: deathmatch, deathmatch drużynowy oraz kradzież flag. Co dziwne, prawie nikt nie gra w ostatni tryb i bardzo ciężko jest znaleźć na sieci ludzi, z którymi można by pobawić się w podkradanie wrogiego sztandaru. Sam deathmatch wydaje się być całkiem przyjemną zabawą, a kilkanaście umożliwiających huśtane strzelanie map zapewnia różnorodność. Niestety tutaj jeszcze bardziej daje się we znaki nieciekawa mechanika korzystania z broni palnej, a brak jakiegokolwiek skłaniającego do dłuższego grania systemu rozwoju postaci sprawia, że multiplayer omawianego tytułu nudzi się bardzo szybko. Nowe Bionic Commando znajduje się niestety gdzieś pomiędzy grą dobrą a średnią. Większość elementów jest wykonana tylko przyzwoicie, a w zachwyt wprawiają jedynie projekty lokacji oraz genialna mechanika huśtania się na bionicznym ramieniu. Kampania dla pojedynczego gracza zabiera standardowe dziesięć dwanaście godzin, a szybko nudzący się tryb sieciowy nieznacznie tylko wydłuża zabawę. Gdybym miał do czynienia z innym tytułem, byłbym zapewne bardziej pobłażliwy, ale omawiany produkt ma być nową odsłoną klasycznego, legendarnego, bionicznego Commandosa. Wysokie oczekiwania wykreował też świetny ubiegłoroczny Rearmed i dlatego właśnie Bionic Commando dostaje ode mnie siedem na dziesięć. Dopiszcie do tego wyraźny plusik, gdyż mechanika huśtania jest naprawdę świetna. Zamieńcie huśtawki na półtonowe, bioniczne ramiona. Game on!